Kierownicę, z której ja już uprzednio zdjąłem starą owijkę, wyczyściłem ją i mogę przystąpić do montażu. Od czego zaczynamy? Jeżeli mamy pancerze hamulcowe, które są puszczone pod owijką, tak? Same pancerze hamulcowe, bądź ewentualnie już w nowszych manetkach, również i pancerze przerzutkowe puszczone w środku. Ja przed założeniem owijki zawsze je przyklejam, żeby one potem nam nie odstawały, jeżeli są sztywniejsze, żeby nam nie odchodziły i nie prężyły na owijkę, tak? I żeby ładnie się tu wszystko ułożyło i żeby ten pancerz też nie był krzywo, tak? Żeby był mniej więcej tak samo wsadzony z dwóch stron. Wiadomo, jeśli mamy kierownicę, która posiada rowek montażowy, jest to jeszcze prostsze, więc układam kable, a następnie przyklejam je izolacją i po to właśnie była nam potrzebna. Tak, nie musimy tak jakoś super gęsto oklejać. I to samo robimy z drugiej strony. Tak, więc mamy przygotowane już pancerze. Są przyklejone, możemy zabierać się za montaż owijki. Ok, przystępujemy do montażu owijki. Od czego zaczynamy? Ściągamy troszkę gumy z klamek. Tak, i dopiero po założeniu całej owijki będziemy je z powrotem układać. Warto już mieć w pogotowiu nożyczki oraz korek, żeby później szybko odciąć owijkę, wsadzić korek. Wiadomo, jeżeli założymy owijkę, nie będziemy mieli pod ręką tych dwóch rzeczy, będziemy musieli po nie pójść. Zwykle wtedy na końcu ta owijka nam się poluzuje, będziemy musieli wszystko poprawiać. Nie ma to sensu, lepiej mieć to od razu pod ręką. Biorę swoją piękną, nową, białą owijkę. I niestety producent tej owijki, ponieważ jest to jedna z tańszych owijek, które mamy dostępne w naszej sprzedaży, nie daje sam z siebie kawałków, którymi zaklejamy tył manetki. Tak wiadomo, to jest miejsce, gdzie najciężej nam ułożyć owijkę, tak żeby nie było widać kierownicy. I ja jestem po prostu tej strasznie, strasznie czuły w tym miejscu. Nienawidzę, jeżeli gdzieś wystaje nam kawałek kierownicy spod owijki. Więc warto sobie na początku odciąć pasek, przymierzyć, ile potrzebujemy, tak, i go odciąć.
Wiadomo, zwykle owijki jest więcej, więc spokojnie jakiś tam odrzut mamy. Gdyby nam zabrakło, wiadomo, jeśli całość owijki naciągniemy mocniej, nie będzie to widoczne. Nie naklejam go jeszcze, czekam z tym, aż dojdę do manetki. Wtedy zawsze robię kilka podejść, żeby wszystko wyglądało ładnie i nic nie było widać. Tak, bierzemy taśmę i pierwsze pytanie, skąd zaczynamy? Czy od mostka, czy od końca kierownicy? Tak, ja zaczynam od mostka. Dlaczego? Jeśli zacznę owijać stąd, to tutaj będę musiał zrobić zakończenie i będę musiał je obkleić albo taśmą, którą dał producent, albo izolacją. Jeśli zacznę zawijać to od strony mostka, to tutaj nie będzie żadnej taśmy, a korek kierownicy przytrzyma nam taśmę na końcu i dzięki temu nie będziemy musieli nic więcej tutaj obwijać izolacją bądź paskami, które dał nam producent. Czy jest to prawidłowe, czy nie? Ja kiedyś ktoś mi powiedział, że tak jest prawidłowo i estetycznie. Z tym się zgodzę, według mnie jest to bardzo estetyczne, dużo bardziej niż jeśli zaczniemy od dołu i ja tak obwijam. I z tego, co montuję klientom, też zwykle klienci się decydują, żeby obwinąć owijkę od mostka, żeby było to bardziej estetyczne. Tak? Nieważne, czy zaczniemy od prawej strony, czy od lewej. Tak, ja zaczynam akurat od lewej. I co robimy najpierw? Ściągamy sobie kawałeczek taśmy, która maskuje nam klej. Odkąd zaczynamy? Nie od samego mostka, chyba że komuś się to super podoba. Zwykle kierownice szosowe mają zgrubienie, tak, i zaczynamy w miejscu, gdzie kierownica zaczyna się zwężać. Ja zawsze obwijam tak, do, powiedzmy, przodu, tak, czyli do kamery, a nie do siebie. Czemu? Ktoś mnie tak kiedyś nauczył i tak już zostało. Tu staram się to zrobić w miarę dokładnie, w sensie, żeby ta owijka mi przylegała ładnie do tego miejsca, gdzie jest przewężenie. Tak, i zaczynam nawijać. Staram się to zrobić dość mocno, nie nawijam tego luźno na takiej zasadzie. Czemu? Będą nam się zawijały tutaj końcówki, więc musimy to naciągnąć. Tak, wiadomo, nie przesadzajcie, ponieważ tak, szczególnie jeśli używacie owijki neoprenowej i za mocno ją naciągniecie, ona może nam się zerwać wtedy. Tak, kolejne często ludzie się pytają, jak nawinąć. Tak, wiadomo, jeśli zrobiłbym tutaj pod większym kątem, miałbym szersze paski. Ja robię je mniej więcej na zakład na pół owijki, pół szerokości owijki. Czemu? Ponieważ ludzie zwykle wolą mieć miękko. Wiadomo, im będzie grubiej, tym ona będzie miększa i będzie nam bardziej amortyzowała wszelkie drgania. Tak, jedziemy dalej.
Jak widać, nie jest to dość duży problem. Owija się dość szybko. Warto, żeby co jakiś czas spojrzeć od spodu, czy wszystko poszło tak samo równo jak na górze, czy nic tam się tutaj nie zawija, czy owijka jakoś źle się nie nałożyła. Jeśli już zawiniemy, to później rozwinięcie będzie już kłopotliwe, ponieważ ona ma od spodu klej, który może się trzymać kierownicy na tyle mocno, że przy zdejmowaniu ją rozerwiemy. Tak, dochodzimy powoli już do klamki, mam nadzieję, że to widać. Tak, nim pójdziemy dalej, ja sobie odwinę na chwilkę tą gumę. Tak, w celu sprawdzenia, ile kierownicy guma mi przykryje. Tu na pewno muszę dać jeszcze jeden obrót. Czy jest lepiej? Tak, teraz pójdę mniej więcej tak. Jak widzicie, nie odkleiłem paska zabezpieczającego klej, żeby potem bez problemu móc sobie ją odwinąć. Sprawdzam z dwóch stron, gdzie musi pójść mój pasek, tak aby ukryły się kawałki kierownicy. Już mniej więcej to widzę. Odwijam z powrotem. Odklejam klej, pasek zabezpieczający klej. Tu muszę odwinąć jeszcze jeden kawałek po to, żeby owijka ładnie zasłoniła mi ten pasek. Oklejam. Sprawdzam. Jak widzicie, tu jest źle, tak? Jest duża szansa, że ktoś będzie jechał i to mu się zwinie, tak? A jeżeli owijka popsuje nam się w jednym miejscu, to już potem będziemy mieli z nią problem. Więc muszę podnieść jeszcze troszkę wyżej. Tak. Obwijam tutaj i po skosie idę na dół. Sprawdźcie tutaj, jeżeli tutaj robicie to powoli, sprawdźcie, czy jest dobrze naciągnięta, bo ja tutaj raz odklejałem pasek i trochę mi się poluzowało, więc zawsze warto ją jeszcze raz ściągnąć.
Tak, jak widzicie, z dwóch stron nic nam nie wystaje, jak założę gumę, będzie bardzo ładnie. I lecimy dalej, tak jak robiliśmy na początku. Często tu przy obwijaniu dolnego chwytu zmienia nam się kąt, pod którym nakładamy taśmę, więc warto sprawdzić, czy nasze zakładki są mniej więcej równe. Wiadomo, jest to kwestia tylko i wyłącznie estetyki, no ale po to zmieniamy owijkę, żeby mieć ładnie, więc warto by to już zrobić w miarę podobnie. Tak, dochodzimy do końca. I co robimy teraz? Zaraz postaram się Wam to dokładniej pokazać. O, widzicie, po to chciałem, żebyście mieli korek i nożyczki pod ręką. Ja musiałem puścić owijkę, żeby przestawić aparat i ona już mi się poluzowała. Więc nakładam ją jeszcze raz, naciągam ją. Dobrze. Tak, i doszliśmy do końca. I jak teraz warto to zakończyć? Warto to zrobić tak, żeby dojść do miejsca, gdzie poprzedni kawałek robi już nam zakładkę i w tym miejscu zejść, tak? Jeżeli zrobimy to, zakończymy to w ten sposób, zagniemy i będziemy chcieli wsadzić korek, to oczywiście to się będzie trzymało, ale tu nam będzie wystawał taki kawałek, który będzie nas denerwował. Tak, jeżeli tak, no mam kawałek owijki za dużo, biorę nożyczki, przydałoby się to delikatnie obciąć, skrócić. Tak, ile? Tyle, ile mówiłem. Mniej więcej tak, żeby końcówka była już na zakładzie z poprzednią warstwą, ponieważ jeżeli utniemy troszkę za krótko, będziemy mogli dociągnąć, będzie łatwiej, jeśli utniemy to za wcześnie, jest szansa, że ona tam się będzie psuć i tak dalej. Więc ustawiam ją. Mam nadzieję, że teraz widać to jeszcze lepiej. Tak, widać mój zakład, tak, który jest tutaj. No, mniej więcej tu on już jest na tyle duży, że tu mogę go uciąć.
No dobra, mamy już zakład. Będziemy to teraz wciskać do kierownicy. Jak widać, tego tu jest troszkę za dużo. Wiadomo, kierownice mają różny przekrój. Jeżeli mamy grubą ściankę, a dużo owijki wciśniemy do środka, możemy mieć problem, żeby zamontować zatyczkę. Więc ja go sobie tutaj przytnę. Nie ma sensu aż tyle owijki pchać do kierownicy. Nie musi to być jakoś super ładnie obcięte, ponieważ i tak ja to wszystko będę wciskał. Tak jak robię to teraz. Trzymam sobie ręką. W pogotowiu mam już korek. Staram się to upchać, co przy owijkach neoprenowych nie jest tak łatwe jak przy owijkach z ekoskóry. Te z ekoskóry dużo ładniej nam się układają. Pycham, poprawiam. Jeszcze raz naciągnę to troszkę mocniej. I montuję korek. Tak? I to by było na tyle. Tak jak widać, tutaj nam w miarę równo wchodzi pod korek. Nie ma tu żadnych zadziorków, więc wydaje się być to całkiem porządnie zrobione. Zaraz tylko opuszczę gumę i zobaczymy, jak wygląda całość. Ok, opuściłem gumę. Mam nadzieję, że to widać. Nigdzie nie wystaje mi kierownica. Tak więc całość wygląda bardzo estetycznie. Dobra, drugą stronę owijamy tak samo, jak owijaliśmy stronę pierwszą, tak? Więc jeżeli coś jest niejasne, to wróć do poprzedniej części, gdzie owijałem, tylko jeszcze raz przypomnę, ja owijam na zewnątrz, więc tą tak samo owijamy w tą stronę, tak? Na zewnątrz kierownicy od siebie, a nie do środka. Tak.